22 października 2020 roku przypada 10. rocznica funkcjonowania Powiatowego Ośrodka Wsparcia Dziecka i Rodziny w Chrzanowie. Ośrodek jest placówką opiekuńczo-wychowawczą typu socjalizacyjnego dla 28 wychowanków, która zapewnia całodobową opiekę i wychowanie, a także zaspokaja niezbędne potrzeby, w szczególności emocjonalne, rozwojowe, zdrowotne, bytowe, społeczne i religijne wychowanków.
Przez ten dziesięcioletni okres czasu mieliśmy tutaj bardzo wiele różnych sytuacji przyjemnych, mniej przyjemnych, dramatycznych, ale z każdej z tej sytuacji wyciągaliśmy wnioski i próbowaliśmy pomóc, próbowaliśmy w jak najlepszy sposób tym dzieciom zapewnić przyszłość. Te ponad 130 dzieci, które przychodziły, odchodziły z powodu ukończenia wieku 18 roku życia. W tym czasie te dzieciaki nabywały tutaj pewnych kompetencji, uczyły się, bo życie w takiej placówce to nie tylko siedzenie i odrabianie lekcji, ale też sprzątanie, gospodarowanie, pranie, prasowanie, malowanie obrazków, ćwiczenia, przeróżne rzeczy.
Państwu dziękuję serdecznie, panu dyrektorowi, pani dyrektor, no i całej załodze. Wiemy, że to jest niezwykle, niezwykle trudna, wymagająca praca i taka, która oczywiście wymaga też oprócz wiedzy merytorycznej, umiejętności, no pewnego szczególnego nastawienia, tak, emocjonalnego, no bo to jest praca z dziećmi i wiadomo, że jest trudno zbudować te odpowiednie relacje, utrzymywać je i pracować. Jeszcze raz Państwu dziękuję.
Było kilkanaście dzieci, które wróciły do swoich domów w trakcie jeszcze pobytu w placówce, czyli nie ukończając jeszcze 18 roku życia. I to też był dla nas taki ogromny sukces, że mogliśmy przy współpracy z rodziną, OPS-ami, PCPR-em zapewnić to, że te dzieci mogą wrócić z powrotem do swoich domów rodzinnych. Mieliśmy też i mamy dzieci trudne, które nie zawsze w jakiś sposób da się nad nimi zapanować, czyli dzieci, które mają duże problemy z nauką, duże problemy same ze sobą. Chciałbym na kolejne 10 lat życzyć sobie, naszym wychowankom i wszystkim, którzy Będą nas tutaj wspierać i opiekować się nami, abyśmy żyli w lepszych czasach, abyśmy byli zdrowi przede wszystkim, abyśmy mogli kontynuować swoją misję i abyśmy mogli spotkać się rokrocznie na jubileuszach, już może bez maseczek, może w dużo większym gronie. Wszystkiego dobrego.